Witam serdecznie wszystkie bliźnięta. Bliźnięta słoneczne, księżycowe, ascendentalne. Zapraszam Was do wysłuchania prognozy astrologicznej na sierpień dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Co Wam sprzyja w tym miesiącu, drogie bliźnięta? Do dwudziestego pierwszego sierpnia Słońce jest w znaku Lwa. Jak wiecie, Słońce w znaku Lwa ma wielką siłę. Tutaj Słońce jest w sekstylu do Waszego znaku, czyli daje Wam szansę i możliwości zrealizowania siebie poprzez nowe współprace, nowe kooperacje, rozmowy. Tutaj wszystko, co mówicie, co piszecie, może jakby przynieść Wam sukces. jedenastego Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, który również jest w Lwie, w Lwie, wchodzi w ruch prosty, czyli tutaj możecie działać, możecie podpisywać, możecie rozpoczynać. siódmego Mars, planeta energii, siły życiowej, wchodzi do znaku wagi i ustawia się w trygonie, w pozytywnym aspekcie do waszego znaku. Więc dla was świetny czas na miłość, na randki, na dogadanie się, na świetny czas spędzony z ludźmi. Tutaj będziecie bardzo zadowoleni. dwunastego odbywa się ciekawy aspekt, ponieważ Wenus łączy się z Jowiszem, a to jest świetny dzień, ponieważ tutaj chodzi u Was o pieniądze, o tym jeszcze będę mówiła, na pewno warto na ten dzień zwrócić uwagę. I dwudziestego piątego Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, również wejdzie do znaku Lwa, więc ym, świetny czas no, na miłość, na zabłyśnięcie, na czucie się atrakcyjnym. Więc tutaj wykorzystajcie tą energię. Zacznijmy od początku, ponieważ już pierwszego sierpnia Słońce yy, i Merkury yy, połączą się w znaku Lwa. To jest dobry dzień, wtedy, gdy się połączą, ponieważ mamy taką jasność umysłu, łatwość taką wyrażenia siebie, dobry czas na komunikację, na y, rozmowy, na ustalanie jakichś priorytetów. Tutaj u Was y, prowadzenie jakichś negocjacji, y, jeżeli chodzi o przyszłe umowy, pisanie czegoś, o rozmowy w sprawie pracy, to tutaj bardzo dobry czas. W tym dniu, pierwszego sierpnia, Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, która weszła do znaku Raka, ustawia się w kwadraturze do Saturna i do Neptuna. Uwaga, u Was chodzi o pieniądze. Pieniądze zarabiane przez Was, o Wasze wartości. Tutaj może ten dzień przynieść konflikty partnerskie, konflikty na temat pieniędzy, konflikty w relacjach. Saturn to ograniczenia, to jest takie, wiecie, zderzenie z twardą rzeczywistością.
W kwadracie do Neptuna może, wiecie, puszczą takie iluzje, bańki mydlane. Tu chodzi o pieniądze, tak? Także uważajcie, to nie jest dobry dzień. No tutaj, wiecie, Merkury jest w retrogradacji, więc i może tak być, że wy zobaczycie, że to, co robicie, wcale wam nie odpowiada i chcecie iść w coś innego, żeby się spełnić, zrealizować, dobrze czuć, tak? Na pewno też tutaj będzie bardzo dużo emocji, ponieważ Wenus jest w raku, więc ona jest bardzo emocjonalna, możemy mocno zareagować. Tu mogą też być konflikty na przykład z przyjaciółmi, z ludźmi, z różnymi grupami ludzi, tak? Ktoś może nas zaatakować, więc bądźcie ostrożni. Następnie siódmego sierpnia Mars, planeta energii siły życiowej, wchodzi do wagi. Tak jak wspomniałam Wam na początku, dla Was jest to dobry czas. Mars w wadze bardziej jest skierowany na współpracę, na kompromisy. Możemy też, wiecie, do, na pewno dobrze się będziecie dogadywali z ludźmi, tak? Tutaj spotykacie na swojej drodze ludzi, z którymi świetnie się czujecie, z którymi chcecie spędzać czas, świetny czas właśnie na zabawy, na jakieś wyjazdy, wspólnie z innymi tutaj będziecie bardzo dobrze się bawili. Realizacja marzeń też, tak? Być może wejście w jakąś współpracę, kooperację z ludźmi, z którymi się spełniacie, z którymi realizujecie swoje pomysły, więc to ym, też świetny czas na relacje, na miłość, na zakochanie, na randki, więc wykorzystajcie tą energię. Tak jak wspomniałam, jedenastego, przepraszam, musiałam się napić kawki, jedenastego Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, wychodzi z retrogradacji i rusza prosto, tak? I jakby dla Was i tak ten Merkury cały czas był w sekstylu. Pamiętajcie, sekstyl to są nowe szanse, nowe możliwości, więc on rusza do przodu i warto tutaj działać, tak? Rozmawiać. Rozmawialiście, negocjowaliście, zastanawialiście się, teraz chcecie się zrealizować, tak? Być może zdecydujecie się zapisać na jakiś kurs, na jakiś warsztat, który poprawi wasze kwalifikacje, który spowoduje, że powiecie, dobra, mam ten papier, to podnosi moje poczucie wartości, moją samoocenę, decyduję się to robić, tak? Podpisuję umowę z tą osobą i tak dalej. Pokazuję ten Merkury w Lwie da wam taką umiejętność pokazania siebie z jak najlepszej strony. I to jest super. Dwunas-, y, dobra, przepraszam, bo nie na to spojrzałam.
Ósmego ten Mars, planeta siły życiowej, energii, który wszedł do wagi, ustawia się w trygonie do Urana, planety nowości, młodości, zagranicy, nowoczesnych technologii. Uran jest w waszym znaku. Uran już wpływa na osoby z początku bliźniąt. Uran rozwala system. Uran wszystko przyspiesza. Myślę, jeżeli jest tutaj ktoś taki, kto ma jakąkolwiek planetę osobistą, czyli Słońce, Księżyc, Wenus, Marsa, na początku bliźniąt, proszę coś napisać, co się dzieje, bo tutaj jest jazda bez trzymanki, jazda na kolejce górskiej. Uran y, przyspiesza komunikację, współpracę, biznes, tutaj idą do Was nowe rzeczy, to może być początek. Ten Uran jeszcze wróci do byka, ale wiosna przyszłego roku będzie bardzo duże zmiany wprowadzała w Waszym życiu i przygotujcie się do tego. Mówię do osób na razie z początku znaku bliźniąt. Więc tutaj Mars ustawi się w trygonie do Urana, więc tutaj nagle i nieoczekiwanie, tak, bo na Uranie, do Urana aspekty to są bardzo szybko działające. Zakochasz się, miłość, czy mm, jakąś pasję odkryjesz, która cię pochłonie, czy postanowisz otworzyć własną działalność, coś związanego z nowoczesną technologią, z komunikacją. Więc tu świat przyspieszy i w tej energii odbywa się pełnia księżyca w znaku wodnika. Pełnia, czyli księżyc w znaku wodnika w trygonie do waszego znaku, naprzeciwko Słońce w lwie, w sekstylu do waszego znaku, czyli w pozytywnych aspektach, łatwość zmiany. Być może postanowicie wyjechać za granicę, być może mieliście, tu się dopełnia jakiś plan, który w zimę, w styczniu, gdy był nów w wodniku, zaczęliście realizować, tak? Tutaj tak, pełnia, Mars jest w trygonie do y, Urana, a i później w trygonie do Plutona, czyli y, szansa na zmianę, chce czegoś nowego tutaj, ale jest też w opozycji do Saturna i Neptuna. Czyli ten Mars tutaj wiedzie prym. O co chodzi podczas pełni wodnika? Gdzie jest moja wolność? Gdzie jest moja niezależność? I tutaj mm, ta pełnia y, mówi o tym, o mojej wolności, niezależności, y, o takiej uświadomieniu sobie, gdzie potrzebujesz więcej przestrzeni, tak? Być może y, chcesz się uczyć, chcesz się rozwijać. Tutaj jest opozycja do Plutona, co mi nie pozwala tego zrobić. Być może tutaj chodzi o wasz sposób myślenia, tak? O wasze przekonania. Na przykład O, pewnie gdybym rozpoczął studia, nie dałbym sobie rady. To jest twoje myślenie, tak? To nie jest prawda. To wynika z jakichś twoich ograniczeń. Planety mówią, cokolwiek nie rozpoczniesz, to ci się uda. Cokolwiek nie rozpoczniesz, to ci się uda. Idź w nowe. Idzie nowy świat, nowe możliwości dla ciebie. Pokazuj siebie z jak najlepszej strony. Być może zdecydujesz się, yy, wiecie, ograniczeniem też może być tak, że na przykład ograniczeniem okażą się ludzie, z którymi wasi przyjaciele na przykład, tak, że zobaczycie, że y, ja tutaj działam, mam plany i, i, i chcę czegoś nowego, a tutaj ktoś mi wylewa y, kubeł zimnej wody, tak? Y, to jest takie y, podczas tej pełni takie napięcie w nas między pragnieniem działania a ograniczeniami, tak? Czyli możecie zobaczyć, że ja chcę coś nowego, chcę, nie wiem, wyjechać za granicę na przykład yy, i tam pracować i, i się realizować, ale ograniczeniem jest na przykład to, że nie znam języka, że nie mówię płynnie na przykład, nie wiem, po angielsku czy po hiszpańsku. Więc zapisz się na kurs. Merkury rusza do przodu w lwie i to ci da pewność siebie, tak? Wszystko można zrobić. Czy na jakiś kurs, który zwiększy twoje kwalifikacje, czy zacznij z innymi ludźmi się spotykać, którzy, z którymi czujesz się dobrze. Więc tu bardzo dużo się może zmienić u ciebie, w najbliższym otoczeniu również, drogi bliźniaku. Yy, Zaraz po pełni dziesiątego Mars ustawia się w trygonie do Plutona, a Mars to planeta energii, siły życiowej, Pluton również, czyli yy, taki potężny zastrzyk energii, yy, determinacji. Wreszcie wiem, co mam robić, tak? Wreszcie wiem, chcę jakby uwierzyć w siebie, że mi się uda, robię to, po prostu to robię, tak? Nie zastanawiam się, tylko działam. Robię to, co doprowadzi mnie do realizacji marzeń, do mojego sukcesu. Mam dużo siły, mam dużo determinacji. To jest świetny dzień, kochani. Merkury jedenastego wychodzi z ruchu wstecznego, tak? W znaku Lwa ustawia się w sekstylu, czyli po jedenastym działacie. dwunastego Saturn, planeta karmy, planeta naszych ambicji, pan czasu, ustawia się w sekstylu do Urana, planety nowości, młodości, zagranicy, który jest w waszym znaku. Saturn zatwierdza zmiany, daje szansę, możliwość współpracy z kimś innym, odwaga wychodzenia na przykład na social media, do internetu, odwaga na przykład złożenia C V właśnie w tej pracy, tak? Czy otworzenia własnej działalności.
I dwunastego, tak jak wspomniałam, Wenus łączy się z Jowiszem. Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, czyli miłość, pieniądze, przyjemności. Jowisz, planeta szczęścia, ekspansji, w rozwoju. Obydwie planety w raku czują się wspaniale. U was reprezentują pieniądze zarabiane przez was, wasze wartości. Co jest dla mnie ważne? Chcę robić to, co kocham i zarabiać dobre pieniądze. Czy to jest możliwe? Zacznij sobie zadawać takie pytania kwantowe. Czy mogę robić to, co kocham i zarabiać na tym pieniądze? Czy to jest możliwe? To jest początek, tak? Zmian. Jest to możliwe. Ta koniunkcja mówi, że możesz robić to, co kochasz i zarabiać pieniądze. Dobre pieniądze. Więc wykorzystaj ten dzień, wykorzystaj tą okazję. piętnasty, szesnasty Merkury ustawia się w sekstylu do Marsa. Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, w sekstylu do Marsa, planety energii, siły życiowej, szanse, możliwości na miłość, na poznanie kogoś, na cudowną podróż, na podpisanie nowej umowy, na otwieranie działalności, na, yy, na swoje pasje. Yy, więc to jest świetny czas, kochani. Wykorzystajcie ten czas, ponieważ dwudziestego drugiego Słońce wychodzi już ze znaku Lwa i wchodzi do znaku Panny. Yy, Słońce, gdy wejdzie do znaku Panny, to jest czas porządkowania, czas skupieniu się na zdrowiu, na pracy, na codziennych obowiązkach, czyli schodzimy na ziemię, moi drodzy. Tutaj Słońce wchodzi <laughs> do znaku Panny i reprezentuje wasz dom, tak? Wasz dom, waszą rodzinę, to, co się dzieje w waszym domu, czyli tutaj wiecie, troszeczkę trzeba będzie zwolnić, troszeczkę uporządkować, być może dużo się zmieniło, trzeba będzie jakby ustalenia jakieś zrobić, tak? No, jakieś zmiany ja wprowadzam, na przykład zaczynam się uczyć, więc w weekendy ym, będę albo zdalnie się uczyć, albo jeździć gdzieś na uczelnię, czy na jakiś kurs, szkolenie. Trzeba tutaj uporządkować. No tu jest kwadratura, czyli jakby wiecie, trochę może was to denerwować ta panna, no wy nie lubicie, wiecie, bliźniak to jest wielozadaniowy, robi ileś rzeczy naraz, a jak trzeba uporządkować, idzie do biurka, a tam sterta papierów, tak? No trzeba by to poukładać, powyrzucać co niepotrzebne, więc na to będzie czas. I dwudziestego trzeciego odbywa się nów księżyca w znaku Panny, w kwadraturze do waszego <laughs> znaku, tak? Czyli no nów jest dobry na początek, na porządkowanie, na systematyczne takie oczyszczanie, na zajęcie się. No tutaj u was porządkowanie domu, tak? Być może trzeba będzie dobrze posprzątać, dobrze jakoś tam y, y, pewne rzeczy y, uporządkować, poukładać. I dwudziestego czwartego Słońce ustawi się w kwadracie do tego Urana, który jest w waszym, waszym znaku, tak? Czyli no, nów mówi tak, y, Czas na porządki, czas na zejście na ziemię, na, na takie, wiecie, usystematyzowanie wszystkiego, ale ten Uran w Bliźniętach chce dalej pędzić i mówi, ja nie mam czasu porządkować, tak? Więc jakby tutaj ym, nagłe jakieś niespodziewane sytuacje mogą wypłynąć, tak? Żeby jakby tutaj jakby zalecam spokój, tak? Tu chodzi napięcie takie pomiędzy domem, poczuciem bezpieczeństwa, a jakimś takim usystematyzowanym życiem, a pragnieniem takiej wolności, niezależności, tak? Kwadrat mówi o konfliktach, więc jakby wszystko się da, kochani, um, uporządkować i ustalić. Mars jest w wadze, czyli można się dogadać, można się porozumieć. Tutaj spokojnie trzeba do tego podejść, tak? Nie działać emocjonalnie, nie działać raptownie. Tutaj od dwudziestego piątego, ponieważ już później po tym nowiu kwadratura Słońca do Urana, czyli ten nerwowy czas jest dwudziestego czwartego. Na pewno nie jest to dobry czas na rozpoczynanie czegokolwiek. Pamiętajcie, tu wszystko może być nieprzewidywalne. dwudziestego piątego Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, wchodzi do, wasze, do znaku Lwa. Wenus w Lwie chce błyszczeć, chce poczuć się atrakcyjna, wie co piękne, wie jak sobie sprawić przyjemność. I Wenus tutaj y, będzie u Was reprezentowała komunikację, czyli jest seks, szanse i możliwości na porozumienie, na dogadanie. Tym bardziej, że dwudziestego szóstego Wenus robi piękne aspekty, y, zrobi trygon, czyli pozytywny aspekt do Saturna, planety karmy, planety naszych ambicji, pana czasu, czyli tutaj co rozpoczniemy, może być na stałe, jakieś, jakaś umowa, jakieś porozumienie, jakieś szkolenie. I będzie też w trygonie do Neptuna, planety miłości, duchowości, czyli jest tu spełnienie, jest tu zadowolenie, jest dobra komunikacja, czuję się dobrze, czuję się doceniona, czuję się atrakcyjna, czuję się ważna. I Wenus będzie również robiła sekstyl do Urana, planety, która jest w waszym znaku. A Uran to co nowe, nowość, młodość, zagranica, nowoczesne technologie, internet, więc tu sekstyl, szanse i możliwości porozumienia, tak? Wszystko, tylko mówię, tego dwudziestego czwartego i podczas jakby mm, od dwudziestego drugiego do dwudziestego czwartego spokojnie. dwudziestego siódmego Wenus ustawi się na, naprzeciw Plutona. Pluton to planeta przemiany, transformacji, ale również przemocy, manipulacji, czyli może się okazać, że yy, zaczniecie się zastanawiać nad tym, yy, nad swoją yy, wolnością, nad swoją niezależnością. Tutaj możliwe jakieś kryzysy, tak? Yy, poczujecie, że na przykład gdzieś jesteście poddawani manipulacji, na przykład, że wasz światopogląd, tak? Że ktoś chce wpłynąć na wasz sposób myślenia. Yy, to są duże emocje, tak? To jest świetny czas na uwalnianie, na uwalnianie się z jakichś ograniczeń, z ograniczeń myślenia, tak? Bo posłuchajcie, jeżeli ja dzisiaj myślę, że mi się nie uda, no to mi się nie uda, tak? Pierwsze to jest uświadomić sobie, co ja myślę na dany temat. I jeżeli myślę, że mi się nie uda, zastanowić się dlaczego, jak mogę to zmienić, czy mogę zrobić coś, żebym myślała, że mi się uda. Jakby pamiętajcie, wszystko jest w naszej głowie. To, o czym dzisiaj myślimy, jutro się realizuje. Jeżeli ja uważam, że mogę schudnąć, to mogę schudnąć, a jeżeli uważam, e, nie da się schudnąć, co tam, to się nie da, tak? To, co dzisiaj myślę, jutro się realizuje, więc jakby działajcie, idzie do was nowe, kochani. To, co się wam pokaże teraz, jak ten Uran wszedł do bliźniąt, troszeczkę się uspokoi, ale wróci na wiosnę przyszłego roku. Macie świetne aspekty, Merkury wyszedł z retro, warto iść do przodu, tak? Zmierzyć się też z tymi ograniczeniami, o których mówi Wenus naprzeciw Plutona. Wykorzystujcie astrologię, wiedzę astrologiczną po to, aby iść do przodu. I na koniec dwudziestego dziewiątego sierpnia Uran, planeta nowości, młodości, nowoczesnych technologii, który jest w waszym znaku, zagranicy, internetu, ustawia się w sekstylu do Neptuna, planety miłości, duchowości i daje wam odwagę do wchodzenia w różne grupy ludzi, do nowych współprac, nowych kooperacji, do nowego życia, do pójścia gdzieś w to nowe. Was już, ja wiem, że was już nosi, wy już chcecie, być może już działacie, ale tu też postawi los na waszej drodze ludzi, którzy być może was gdzieś protegują, którzy ym, was wspomogą, którzy, dzięki którym będziecie mogli mocno się rozwinąć. Także drogie bliźnięta, życzę wam cudownego miesiąca. Te planety, które są w lwie, wspierają was. Wspiera was Mars w Pannie od y, siódmego. Y, Mars w Wadze, przepraszam. Czyli y, świetny czas na relacje, na miłość, na, na współpracę. Więc tutaj jest naprawdę bardzo duża szansa porozumienia, troszeczkę w tym domu. Wiecie, wy możecie szaleć, wariować, a w domu no nie wszystkim się to musi podobać, tak? Bo na przykład mąż zacznie mocno działać w internecie i, i pięć rzeczy naraz robić, będzie tu mu, to mu przynosiło sukcesy, a żona go sprowadzi na ziemię i powie, słuchaj, wakacje były okej, Ale teraz przychodzi wrzesień i trzeba jakoś podzielić obowiązki, tak? Ty się spełniasz, realizujesz, ale dzieci trzeba zaprowadzić do szkoły, odebrać, zaprowadzić na dodatkowe zajęcia, przypilnować z lekcjami, jechać do dentysty i tak dalej i tak dalej. Więc jakby pamiętajcie, spokojnie podejdźcie, a wszystko się uda. Życzę Wam cudownego miesiąca. Zalajkujcie mój film. Jeżeli oglądajcie, zasubskrybujcie proszę, to rozwija mój kanał. Napiszcie jakiś komentarz, będę bardzo wdzięczna. Zapraszam oczywiście na konsultacje astrologiczne, na astrocoaching, czyli z, y, y, pomagam Wam wprowadzić zmiany myślenia y, w Wasze życie, kochani. Życzę cudownego miesiąca, pozdrawiam cieplutko i do zobaczenia.